Kiedyś Antonio Mancini, później Tom White. Kiedyś bogaty włoski artysta, później ledwo zarabiający na życie grajek klubowy. Jak z bogatego, uwielbianego artysty można stać się biednym człowiekiem zarabiającym z dnia na dzień i do tego wplątać się w porachunki mafii? Cześć, witajcie na kanale Książkodzieje. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją. Będzie to recenzja książki Wszystkie Twoje słabości Krzysztofa Myślińskiego. Książka ta premierę miała 14 lutego i jest to debiutancka książka tegoż właśnie autora. Ogólnie to ja naprawdę podziwiam osoby młode, które potrafią się wybić ponad szereg i zrobić coś innego. Tutaj chłopak młodszy ode mnie wydał już swoją pierwszą książkę i szczerze, gdy dostałem wiadomość, czy nie zechciałbym przeczytać tej książki i wyrazić na jej temat swojej opinii, no to się ucieszyłem i stwierdziłem, dlaczego by nie. Ale nie obyło się bez takich, no, wątpliwości. Jedną z nich, i taką troszeczkę kontrowersyjną, będzie to, że wydawnictwo Saga Egmont specjalizuje się w wydawaniu form książek w formie elektronicznej. I tutaj zaświeciła mi się taka lampka w głowie, czy skoro wydawnictwo wydaje książki elektronicznie, to czy te książki na pewno nie będą jakiegoś takiego gorszego sortu? No bo wiecie, nie trzeba wydać tyle pieniędzy na wyprodukowanie tej książki, na wydrukowanie jej, wydanie i tak dalej. Oczywiście jakieś tu pewnie wymagania są, ale taka lampka mi się w głowie zaświeciła i no nie byłem przekonany, czy to właśnie nie będzie książka gorszego sortu. Ale lepiej pomińmy ten temat i przejdźmy do książki. Bohater Antonio miał w swoim życiu naprawdę sporo szczęścia, bo gdy chwycił w swoją dłoń gitarę, zaczął na niej grać i śpiewać, to temu takiemu mini koncercikowi przysłuchał się pewien właściciel wytwórni muzycznej. I tak mu się ten śpiew i gra spodobały, że stwierdził, że chce podpisać z chłopakiem kontrakt. Najpierw na kilka piosenek, ale później, wiecie, cała ta sytuacja się rozwinęła. Chłopak stał się sławny, bogaty, zaczął jeździć na koncerty, miał wiele fanów i tak dalej. No i życie tak mu właśnie leciało. Aż na jego życiowej drodze pojawiła się pewna kobieta, z którą dość szybko się ożenił, co nie spotkało się z aprobatą wśród jego współpracowników i zresztą słusznie. Pewnego dnia pokłócił się ze swoją żoną o pewną sprawę, no i rozstali się w niezbyt pogodnych nastrojach. Żona stwierdziła, że chce wziąć rozwód, a do tego oskarżyła mężczyznę o rękoczyny. No i wiecie, ludzie takie rzeczy lubią podchwytywać. Od razu w gazetach pojawiły się niezbyt miłe artykuły, ludzie zaczęli go, no, że tak powiem, dobijać. No i tak się właśnie posypała, oczywiście w wielkim skrócie, tak się posypała kariera naszego bohatera. Antonio popadł w nałóg. Czego nie przepił, to zabrał komornik, a do tego cała ta nagonka na niego się nasilała, więc stwierdził, że chyba lepiej będzie, jeśli opuści Włochy i tutaj padło na Amerykę, właśnie tam się udał, zmienił nazwisko na Tom White, no i chciał, można powiedzieć, zacząć nowe życie. Jednak już tutaj nie miał aż tyle szczęścia i no, był już biednym człowiekiem, który zarabiał z dnia na dzień, żeby tylko opłacić rachunki i mieć co zjeść. Grał w podrzędnym klubie, który nazywał się Better Night i to tam właśnie całe to jego życie, można powiedzieć, odwraca się troszeczkę, nie powiem, że o 180 stopni, ale tam dochodzi do takiej rewolucji. Podczas swojego koncertu w tym klubie Tom staje się świadkiem zabójstwa pewnego starszego mężczyzny, a z rozmowy policjantów z właścicielem klubu można dowiedzieć się, że w całą tą masakrę zaplątana jest amerykańska mafia, więc robi się niebezpiecznie. Normalny człowiek w takiej sytuacji uciekłby i nigdy więcej w takie miejsce się nie pokazał, no bo jest niebezpiecznie. Mafie raczej chcą się pozbywać świadków, więc tak, Tom tutaj może czuć się zagrożony, ale on nie ucieka. On wraz z policjantem Jamesem biorą to śledztwo we własne ręce w ukryciu przed policją, bo policja jest skorumpowana i nie chcą z nią współpracować. Biorą tą sprawę w swoje ręce i chcą ją rozwiązać. I w ten sposób wplątują się w potyczki dwóch mafii. Więcej o fabule Wam tutaj nie powiem, bo doszedłbym do takich momentów, w których nie umiałbym tego opisać bez spoilerowania, więc przejdźmy sobie może do bohaterów. Kilku z bohaterów jest wyróżnionych w taki mocniejszy sposób, mamy więcej informacji na ich temat. Ogólnie jakbym miał powiedzieć, to bohaterowie są wykreowani dobrze, dostajemy po prostu wystarczająco dużo informacji na ich temat. Też nie ma tutaj takiego zżycia bohater-czytelnik, więc no, nie potrzebujemy tutaj jakichś nie wiadomo jak dokładnych informacji na temat danej postaci. O głównym bohaterze już troszeczkę wiecie z opisu fabuły. Facet po 40, który no, upadł z tego naprawdę wysokiego szczebla społecznego, no i próbuje się ogarnąć, żeby nie popaść w jakieś nie wiadomo jakie długi, No i próbuje jakoś żyć. Drugim pod względem ważności w tej książce chyba będzie policjant James. Według mnie jest wykreowany na takiego typowego amerykańskiego policjanta, wiecie, leciutko otyły, papierkowa robota przy biurku, raczej niezadowolony z pracy, taki zmęczony troszeczkę tą pracą, wraca do domu, do żony. Za tą sprawę z tym zabójstwem bierze się z takich, można powiedzieć, wewnętrznych pobudek, ma ku temu swoje powody. Oczywiście mamy jeszcze całego tego mafioza Freda Wilsona, który odziedziczył spory majątek, którym ma teraz zarządzać. Myślę, że jest takim typowym właśnie mafiozem, bezlitosny, nie ma sumienia, dla niego zabójstwo to jest po prostu takie pstryk i już kogoś nie ma. Jeśli kogoś się chce pozbyć, to się go po prostu pozbędzie. I tyle. Taki, no właśnie, typowy mafiozo. W tej książce pojawia się jeszcze jeden bohater, ale na jego temat nic wam nie opowiem, bo pojawia się on tutaj w takim momencie, w którym ja bym się nie spodziewał raczej, że właśnie dołączy tutaj jeszcze jedna jakaś osoba. No i ten bohater dość sporo namiesza całej tej fabule, no i jest to też taki, no, ciekawy bohater. Jak wiecie, ja kryminałów nie czytałem. No chyba że pod kryminał podciągniemy książkę Demon i Mroczna Toń. Ale poza tym nic. I ta książka naprawdę mi się spodobała. Autor tutaj w dość płynny sposób przeprowadza nas przez całą tą akcję. Nie ma takich bardzo mocnych przestojów. Są momenty, w których można sobie powiedzieć, aha, w sumie tego się nie spodziewałem. Jest moment, w którym ja odłożyłem tą książkę i po prostu nie dowierzałem. Nie mogłem uwierzyć w to, co się tutaj stało. Także no też taki bardzo szokujący moment tutaj jest, za co też w sumie plus. Jak dla mnie książka należy do tych krótkich, ma lekko ponad 200 stron, ale w sumie nie czuć tego, że jest taka krótka. Nie dłuży się, ale też po jej przeczytaniu właśnie nie miałem odczucia, że no, za szybko się to skończyło. Co do opisów, to żadne mi tu jakoś uwagi bardziej nie przykuły. Myślę, że jest to spowodowane tym, że po prostu ja w jakimś tam stopniu ten świat po prostu sobie umiem wyobrazić. Jeśli ktoś mi powie, że akcja dzieje się w Nowym Jorku w 2015 roku, no to umiem sobie to po prostu tak w umyśle nakierować, wyobrazić ten świat i wystarczy, że autor po prostu gdzieś tam jakiś delikatny opisik wstawi, żeby naprowadzić mnie na dobre tory. I myślę, że tutaj w tej książce pod tym względem jest to naprawdę dobre, bo czasem bywa, że autorzy lubią przesadzić z opisami i przez to książka traci taką swoją wartką akcję. Tutaj jest to dobrze zrobione. Ja tą książkę oceniłem na 7 gwiazdek, jest to ocena bardzo dobra i myślę, że spokojnie ta książka na tą ocenę zasługuje. Spędziłem z nią miło czas. Końcówka mi się bardzo spodobała, była taka przyjemna. Też te szokujące momenty, niektóre akcje w tej książce no, działały na plus do oceny tej książki. Nie wiem, czy są lepsze kryminały, ja nie czytałem, więc ja tu się nie mogę za bardzo wypowiedzieć. Po prostu pierwsze odczucie, jakie miałem po przeczytaniu tej książki, no to sobie myślę, że ta książka jest no, bardzo dobra.
Więc tak, jeśli miałbym ją komuś polecić, no to myślę, że spokojnie mógłbym to zrobić. Szczególnie chyba osobom, które właśnie też zaczynają swoją przygodę z kryminałami, tak jak ja, bo jest to, myślę, taki dość przyjemny, delikatny kryminał, bo jak sobie czasami wyobrażam jakieś inne kryminały, no to one chyba potrafią być naprawdę ciężkie. No i oczywiście ta książka jest raczej przeznaczona dla osób, które posiadają czytnik, tak jak ja, albo lubią czytać na jakimś innym ekranie, nie wiem, telefon, tablet, komputer, no bo jest tylko w formie elektronicznej. Fajnie jakby trafiła do abonamentu Legimi, bo wtedy myślę, że więcej odbiorców by było skłonnych po nią sięgnąć. Chociaż też sam e-book nie jest jakiś drogi, bo chyba tam patrzyłem 15 zł kosztował, więc w porównaniu do innych e-booków, no to jest to chyba niska cena, bo niektóre potrafią kosztować prawie jak okładkowa książka, co jest według mnie no, niezbyt mądrym pomysłem. Ja ogólnie nie jestem fanem kupowania e-booków, raczej czytam tylko w sumie na Legimi. Jak już mówimy o całej książce, to jeszcze mogę tu powiedzieć o okładce, bo z początku nie przekonywała ona mnie do siebie, jednak po przeczytaniu książki no, mogę stwierdzić, że jest ona zrobiona no chyba idealnie pod tą książkę, więc też tutaj plus. Nie wiem, kto to projektował tą okładkę, ale jest dobrze zrobiona pod książkę. I to byłoby na tyle z tej recenzji. Dajcie znać, jakie wy macie odczucia na temat tej książki, czy może chcecie ją przeczytać, czy nie. Ja wam jeszcze tyle mogę powiedzieć, że po jej przeczytaniu umocniłem się w myśli, że chyba będę chciał dalej brnąć w te kryminały, próbować czegoś jeszcze, ale właśnie w takie łagodniejsze, żeby się nie przydusić jakimś ciężkim tematem. Zobaczymy, jak tam dalej to będzie się rozwijało u mnie, czy oprócz fantastyki i młodzieżówek jeszcze będę lubił kryminały w taki mocniejszy sposób. Zobaczymy. Dobra, już nie przedłużam tego filmu. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Oczywiście, jeśli film się spodobał, zachęcam do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!